W jaki sposób ofensywa obywatelska może się przeciwstawić, czyli pokrótce, w jaki sposób obywatele mogą się jednoczyć, w jaki sposób uczciwi prawnicy bądź ludzie zainteresowani, znający się na prawie mogą się jednoczyć i opowiedz o swojej propozycji, o której mówiłeś w poprzednim programie, zbierania środków, zbierania zasobów ludzkich do tego, żeby się właśnie temu przeciwstawić. Jesteś w stanie to zrobić w 5 minut? Żebyśmy co program to powtarzali, żeby docierało to do jak najszerszej grupy odbiorców.
Ja myślę, że obywatele pokrzywdzeni nie mogą być pozostawieni samym sobie, że inicjatywa obywatelska musi uwzględniać taką inicjatywę, taką samorządność obywatelską, która musi być sformalizowana. Czy to forma stowarzyszeń, czy to forma klubów obywatelskich, które powinny stanowić sieć punktów doradczych w Polsce, bo ja myślę, że jest dużo obywateli, którzy chętnie wesprą taką inicjatywę. Ci, którzy zajmują się biznesem, nie mają czasu na zajmowanie się problematyką ludzkich spraw, ale sądzę i z doświadczenia wiem, że dużo osób jest bardzo ofiarnych, którzy chętnie wspomogą takie inicjatywy. Środowisko prawnicze jest różne, ale wiem też, że jest dużo osób, prawników bardzo odpowiedzialnych. Oni najczęściej jeżdżą tramwajem i autobusem. To są prawnicy bardzo etyczni, bardzo dobrze wyedukowani, a przede wszystkim ludzie, którzy nie są skłonni do zdrady, bo musimy wiedzieć, że te korporacje prawnicze to często są skorumpowane, mają jakiś system działania, model działania, który niejako też współgra z tym, co się w sądownictwie dzieje. Tak? Utarła się takie powiedzenie, że do sądu idzie się po wyrok. Tak? Jak się ma pieniądze, to można wyrok otrzymać korzystny dla siebie. Ja podziwiam, przepraszam, może obywatele to odbiorą inaczej, ale ja uważam, że minister Ziobro, jakkolwiek on w tej koalicji, w której jest, to według mnie się czuje nieswojo, bo Prawo i Sprawiedliwość, która miało być takim orężem walki za praworządność, staje się jednak ciemiężycielem dla narodu. I tutaj mamy widoczny wpływ ośrodków zagranicznych, a mam tu na myśli ośrodki żydowskie. Oddanie państwa polskiego, narodu polskiego pod pod wpływy żydowskie jest dla nas niebezpieczeństwem ogromnym. I tak jak na początku powiedziałem, celowo definiując prawa podmiotowe obywateli, to my jako obywatele mamy obowiązek również do czynnego wsparcia osób krzywdzonych. Bo jeżeli my tego nie zrobimy, słuchajcie, my mamy prawo do rządzenia w sposób bezpośredni, to jest prawo konstytucyjne, to jest nasze prawo podmiotowe. To nie tak, że my wybieramy przedstawicieli i oni urządzają nam cały system administracyjny. To jest jedno wielkie uproszczenie. My musimy jako obywatele zrozumieć jedną rzecz, że taka inicjatywa jak twoja, Andrzej, która rozrasta się, która ma coraz więcej zwolenników, która jest rozpoznawalna, ja myślę, że to jest dobry model działania, dlatego że my musimy oddolnie to robić. Słuchaj, po naszych programach odzywają się do mnie osoby krzywdzone przez wymiar sprawiedliwości, osoby starsze, które są bezradne. I takie osoby muszą być wsparte przez obywateli, przez grupy osób, które trochę się na prawie znają. Jestem zwolennikiem tego, żeby do konkretnych spraw również angażować wykształconych prawników, którzy mają doświadczenie zawodowe. Ale my nie możemy też pozbywać się naszej, czy zrzucać z siebie odpowiedzialności, czy współodpowiedzialności za to, co się dzieje sąsiadowi. Tak? To jest nasz obowiązek, bo nie możemy tylko zarzucać urzędnikowi, że on może nie w sposób właściwy wykonywać swoją służbę publiczną, ale my też nie możemy zwalniać się z odpowiedzialności, że jako obywatele czegoś nie widzimy, tak? Albo przymykamy oko na takie rzeczy. Tego nam nie wolno robić, tak? W wielu przypadkach musimy być bardzo czujni i w miarę możliwości wspierać się wzajemnie. Ja myślę w ten sposób. Inicjatywa obywatelska jest, ta ofensywa, ona musi mieć, na razie jeszcze nie jest to ofensywa narodowa. Ofensywa obywatelska, tak zwany pierwszy krok, pierwszy krok to jest głos obywatelski, drugi krok to jest ofensywa obywatelska. I uważam, że konkretnie trzeba w konkretnych sprawach ludziom pomóc, nagłaśniać je, bo my musimy pokazać społeczeństwu, obywatelom, że nasze działanie jest skuteczne. Urzędnik państwowy, on nie, czy to policjant, czy sędzia, czy prokurator, on nie może być traktowany jako osoba nietykalna. To jest rzecz nie do zaakceptowania.
Jeszcze raz chcę powiedzieć, nasze prawa obywatelskie muszą być należycie chronione przez służbę publiczną. I oni muszą mieć tego świadomość, że tak jest. Kadencyjność urzędnicza też nie jest gwarancją do tego, żeby taka osoba, jak sprawuje jakąś funkcję pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, czy prezydenta, czy ministra, że ta osoba jest w tym okresie czasowym kadencyjnym, że jest nietykalna, nienaruszalna. Absolutnie nie. Nie może urzędnik państwowy nie wykonywać w sposób należyty swojej funkcji. Obywatele mają prawo, zresztą wiesz dokładnie, bo jesteś bardzo oczytany w tej sprawie, zgłębiasz wiedzę prawniczą lepiej niż niektórzy prawnicy i masz świadomość tego, że ta wiedza jest bardzo potrzebna obywatelowi, tak, żeby móc się bronić w każdym przypadku, że trzeba wiedzieć, kiedy...
Chyba mnie z kimś pomyliłeś, no ale okej.
Nie, ja to widzę, nie, jesteś, Andrzej, jesteś tym, który szuka tej wiedzy, tak, bo chcesz być miarodajny również dla swoich rozmówców. Ja to
Stąd tego typu programy, ja ci teraz wejdę w słowo, bo musimy kończyć ze względu na to, że mam kolejne działania w tej chwili, również związane z głosem i z watachami. Bardzo cię przepraszam, minęła nam godzina naszego programu. Jaka jest prośba? Prośba jest taka, żeby będąc na Discordzie utworzyć, i dobrze by było, jakbyś się tam dołączył, do takiego kanału jak właśnie nazwa Ofensywa Obywatelska, żeby tam doradzać, pomagać ludziom i dawać im gotowe rozwiązania od zaraz, w zależności od tego, jak się będzie zmieniać nasze prawo. Oczywiście to jest moja prośba otwarta, ty się zastanów, przemyśl i daj nam odpowiedź. I następny program rozpoczniemy od tego momentu, co teraz powiedziałeś, i od jakichś porad, oczywiście od sytuacji, które nam będziesz opowiadał, bo najlepiej kształtuje przykład i najlepiej pokazuje przykład tego, co się wydarzyło, w jaki sposób działają ludzie po przeciwnej stronie barykady, ale moim zdaniem powinniśmy też iść w kierunku edukacji ludzi i dawać im gotowca, w jaki sposób mają rozmawiać, w jaki sposób, w sposób kulturalny, grzeczny, ale potykać się z ludźmi, którzy próbują na nich wymóc bezprawne i niezwiązane z prawem naturalnym, z moralnością nakazy. Dlatego, Antoni, ja bym w tym momencie zakończył, bo pomimo, że w sposób bardzo spokojny to przedstawiłeś, ale przedstawiłeś nam tutaj no, prawie całą książkę całą książkę informacji, to trzeba przetrawić. Tego typu programy są ciężkie. Ja powiedziałem, że to są programy akademickie, one trochę brzmią jak wykłady. Na pierwszy rzut oka dla niektórych tu nie ma show, one są nudne, ale mają bardzo dużo treści, więc trzeba je obejrzeć kilkukrotnie, odsłuchać. Ja bym w tym miejscu podstawił kropkę. Do następnego razu zastanów się nad tym i daj mi odpowiedź w wolnej chwili, czy byś się nie podjął w swoim i tak braku czasu i ogromie obowiązków czegoś takiego jak współtwórstwo, współuczestnictwo na Discordzie kanału, który się będzie nazywał Ofensywa Obywatelska. Ja tam zaproszę jeszcze dwóch bądź trzech prawników, żebyście razem coś mogli poradzić, bo tylko i wyłącznie grupa, również wśród prawników, wśród ludzi się tym zajmujących, wataha zrobi więcej, aniżeli pojedynczy strzelec, tak mi się wydaje.